Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w 10. dniu Vlogmasu. Ja, słuchajcie, zawiozłam Adę do przedszkola. Dzisiaj mają bardzo fajny dzień, bo dzisiaj mają przedstawienie musical, w zasadzie Pinokia, także zapowiada im się bardzo fajny dzień. Słuchajcie, odebrałam jeszcze Ady kalendarz dzisiaj z przedszkola. Byłam na mega szybkich zakupach w Biedronce, bo zabrakło mi proszku do prania dla Adrianki, bo ja, słuchajcie, jeszcze jestem na tym etapie, gdzie piorę jej osobno ciuchy w płynie i w proszku dla dzieci Lovella. Podobno przy drugim dziecku zupełnie jest inaczej i w zasadzie pierze się chwilę w takim proszku, a potem podobno już się przerzuca na normalny. Ada ma 3 latka, ja jeszcze jej wpiorę w takim. Dajcie znać, jak jest u Was, słuchajcie. U nas dzisiaj w zasadzie brak planów. Zobaczymy, co tutaj dzień nam przyniesie, ale mam nadzieję, że fajnie spędzicie ten dzień z nami. I zobaczcie, jaki cudowny kalendarz odebrałam. Uważam, że jest przepiękny. Także on oczywiście u nas zawiśnie na ścianie i będzie godnie reprezentował 2026 rok. Słuchajcie, już 2026. Także no, przepiękny kalendarz. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, pięknie wykonany, w pięknych kolorach, także bardzo, bardzo fajnie. Ja, słuchajcie, zabieram się za śniadanie, bo jeszcze muszę w międzyczasie ogarnąć kilka rzeczy, których oczywiście tutaj nie będę Wam pokazywała. Także ja zabieram się za śniadanie i pędzę ogarniać. U mnie, słuchajcie, ostatnio numerem jeden jest to granie z Biedronki. Naprawdę jem go ostatnio bardzo, bardzo często. I zauważyłam, że Adriance też smakuje, także my ostatnio bardzo często wcinamy na śniadanie i na kolację to granie. Jeśli nie jedliście, to koniecznie sobie spróbujcie. Przyszłam właśnie na kalendarze adwentowe i tak szukam dziesiątki i patrzę, jest tu, słuchajcie, to jest największe okienko, chyba jeszcze takie duże okienko też jest dwudziesteczka i to jest 23, ale no dziesiątka jest bardzo, bardzo duża i powiem Wam, że jest ciężka. Także biorę sobie ten kalendarz i te dwa i otwieram. O Jezus, wszystko mi leci. Dobra, Kingi, słuchajcie, dzisiaj zostawiam na koniec. Zacznijmy od kalendarza od Mikołaja. Dzisiaj dziesiątka. Co my dzisiaj w tej dziesiątce mamy? Jakaś, słuchajcie, gąbeczka taka mini. Okej, może, słuchajcie, spodoba się mojemu dziecku. Także zapytam się Adrianki, czy ona by chciała taką gąbeczkę.
Dobra, i lecimy z dziesiątką od Hebe. Okej, i dzisiaj też mamy taki puszek do nakładania podkładu, także okejka, czyli jest zestaw, wczoraj był taki ala do podkładu, dzisiaj jest taki do pudru. Okej, czyli bardzo, bardzo fajnie. I lecimy z kalendarzem od Kingi ogromniastym. Naprawdę, zobaczcie, jaki on jest duży, ten kalendarz, to okienko. O. Co to tutaj jest? Okej, tu jest jakaś główka chyba od czegoś. Zobaczcie, jakie cudne! Zobaczcie, w dzisiejszym okienku miałam taki piękny słoik mikołajowy. No przepiękny. Ada wróciła z przedszkola i właśnie wyszłyśmy na spacerek. Oj, misiu bam. Karetka jedzie. I tak sobie właśnie spacerujemy i powiem wam, że dzisiaj jest piękna wiosna. Jest około 15 stopni. Głośno jest, tak. Także pogoda dzisiaj jest cudna. Co tam masz dzisiaj?
Mama, nie zobacz.
Wiesz, co to jest?
Nie.
To są flamastry do wanny. To się pisze tymi flamastrami w wannie. Słuchajcie, właśnie zniosłyśmy z mamą ozdoby i zobaczcie, ile my tego mamy. My, słuchajcie, mamy teraz taki plan z Adrianką, że idziemy ubierać jej choineczkę, którą ona ma w pokoju. Także bierzemy bombki i zabieramy się za ozdabianie i ubieranie choinki. Cieszysz się?
To.
Taki szpic, wiesz, na górę, na choinkę. Zaraz mama ci pokaże.
Zobaczcie, i to jest efekt końcowy naszej pracy. Także wyszła nam cudowna choineczka. Przepiękna, tu jest oczywiście pierwsza Adusi bombeczka, że pierwsze jej święta. Także nasza choineczka wygląda przepięknie. Powiem Wam, że co roku coś się dokupuje do tych ozdób świątecznych i co roku ja w ogóle nie pamiętam, co ja mam. Także jutro albo pojutrze zabiorę się za odpakowywanie tych rzeczy. W ogóle tak zerknam. Ja w ogóle na przykład nie pamiętam, że kupowałam taką poduszkę, taką laskę cukrową. Ada, chcesz taką do łóżka swojego? Taką poduszkę? Tak, to proszę sobie zanieść. Będziesz już miała świąteczne łóżko. Co my tutaj jeszcze mamy? Słuchajcie, ale my tu mamy jakieś skarpety. O, opaska Adrianka może być dla Ciebie.
Jaka opaska?
Tutaj proszę, zobacz sobie z Mikołajami. Co my tu mamy? Domki jeszcze.
Jakie babki?
A takie, zobacz, takie czerwone mamy domki. Zobacz, mamy takiego Mikołaja w taki... Uważaj, nie zbij, bo to jest szklane. Musisz bardzo ostrożnie. Mamy takiego. Tutaj mamy, widzę takiego dużego jeszcze Mikołaja. Zaraz Wam pokażę.
Gdzie Mikołaj?
O, zobacz, jaki duży Mikołaj. Tu jest.
Popatrz, Mikołaj.
Proszę, wejdź sobie, zobacz. O, tu masz jeszcze taką czapeczkę, zobacz, z myszką Miki.
Jaka?
No zobacz. Tu mamy na choinkę. Choinkę, tak jak mówiłam, będziemy chyba ozdabiać w niedzielę. Tutaj mamy takiego renifera, tu mamy jakieś gałązki.
Jaki lecie?
Renifer tutaj, zobacz, jak się świeci. Tutaj co my mamy jeszcze? Znowu renifery, znowu jakieś ozdoby.
Popatrz.
Tutaj znowu, słuchajcie, jakieś rzeczy. Tutaj znowu jakaś choinka.
Jaka hejka?
No zobacz sobie. Tutaj znowu, Ada, mamy Mikołaje, jakieś różne rzeczy. O proszę, tu masz opaskę kolejną, sobie zobacz. Jakieś aniołki i tutaj mamy jeszcze jakieś rzeczy, także naprawdę mamy tego dużo. Mamy jeszcze oprócz tego lampeczki na balkon, które w ogóle mam tu schowane.
O to. To.
Za chwilkę, misiu.
O to.
I mamy jeszcze takiego skrzata na balkon. Tutaj jeszcze widzę trytki z tamtego roku, także może na dniach Dawidowi uda się, albo ja sama po prostu przymontuję na balkon, także żeby już było tak świątecznie.
I tym
Akcentem żegnam się z Wami i widzimy się już jutro. Do zobaczenia.